Anna Aniela Krzywoń. Jej rodzina między wojnami osiedliła się we wsi Puźniki na polskich Kresach. Jej ojciec Tadeusz, legionista, brał udział w wojnie z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a także w kampanii wrześniowej. Po zajęciu Kresów przez Sowietów majątek Krzywoniów zostaje zarekwirowany, a cała rodzina deportowana na wschód do kraju krasnojarskiego. W czterdziestym trzecim roku Anna po szesnastu dniach dociera do Sielc, by wstąpić do formowanego Wojska Polskiego. dwunastego października bierze udział w bitwie pod Lenino. Sztab dywizji nakazuje jej wraz z dwiema innymi żołnierkami chronić wóz z dokumentami operacyjnymi. Na auto spada bomba, pojawia się ogień. Aniela próbuje ratować dokumenty. Nie zdążyła, samochód wybuchł, a młoda kobieta spłonęła żywcem. Pośmiertnie przyznano jej order virtuti militari, a do tego jako jedynej Polce, a zarazem jedynej kobiecie bez sowieckiego obywatelstwa nadano tytuł bohatera Związku Radzieckiego. Ironia polega na tym, że Aniela prędzej by walczyła przeciw czerwonym niż dla nich. Ojciec wiele lat później za śmierć córki otrzyma konia, krowę oraz dwie świnie.